Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić lampki, żaróweczki kontrolne w przyciskach do samochodu Dacia Duster. Przepaliły mi się wszystkie cztery żarówki w przyciskach, plus jeszcze dwie w pokrętłach nawiewu. Do wymiany potrzebujecie takie małe żaróweczki. Taka żarówka mała mieści się w wyłączniku świateł awaryjnych w tym i tego typu małe żaróweczki z wąsami, które bardzo ciężko dostać. Byłem w czterech sklepach motoryzacyjnych, żaden ich nie miał. Dostałem w sklepie elektronicznym, z częściami elektronicznymi. I te żaróweczki jedne i drugie kosztowały po złoty 50 za sztukę. Najpierw musicie wymontować te przyciski oczywiście z konsoli. Link, jak je wymontować, znajdziecie pod filmem do filmu francuskiego. Natomiast ja Wam pokażę, jak się rozbiera przyciski i wyjmuje się lampki. Jeśli chodzi o kontrolkę świateł awaryjnych, to po prostu zdejmujemy pokryweczkę. Tu w środku znajduje się żaróweczka. Jak widać, jest ona przepalona. Biorę nową żaróweczkę, tą z zagiętymi wąsami. Wkładam ją na miejsce. Przycisk zamykam i wymiana gotowa. Bardziej skomplikowany jest przycisk otwierania szyb, centralnego zamka czy podgrzewania szyby, ale też nie jest to takie trudne. Delikatnie podważamy przy pomocy śrubokręta lub tak jak ja mam tutaj otwieracza przy scyzoryku. Delikatnie podważamy przycisk z boku. Naprawdę tworzywo jest tutaj dosyć mocne i nie ma niebezpieczeństwa, że coś się złamie. Delikatnie podważamy. Przycisk nam bardzo fajnie schodzi. Czekajcie, bo tutaj mi się zakleszczyło. O, widzicie, tak to wygląda. W środku znajdujemy taką żółtą nakładeczkę, pod którą znajduje się żarówka. Ja w celu wyjęcia tej żaróweczki używam pinsety. Pinsetą delikatnie łapiemy ten element żółty i delikatnie wyciągamy w górę.
Robiłem to już dwukrotnie i było to dużo szybsze. O, proszę bardzo, tak wygląda środek. Tak wygląda element, o którym mówiłem. Pod spodem znajduje się żarówka. Z boku są takie wąsy zakręcone, trzeba je odkręcić. Albo można je po prostu zwyczajnie zerwać, ponieważ i tak ta żarówka do niczego się nie nadaje. Zrywamy, odkręcamy jeden wąs, odkręcamy drugi wąs i następnie wyjmujemy żaróweczkę przepaloną i zakładamy żaróweczkę nową. Wkładamy ją do środka. Umieszczamy wąsy w takich tutaj nacięciach, tak żeby się w miarę dobrze zakleszczyły. I owijamy drucik dookoła elementu wystającego z tej pomarańczowej nakładki. To w zasadzie wszystko, co musimy zrobić. Następnie wkładamy z powrotem element do naszego włącznika. Po zaciśnięciu elementu żarówką nakładamy element przycisku. Przyciski mają swoje takie specjalne elementy, po których widać tutaj takie suwadełka. One są niesymetryczne i będziecie widzieć również tutaj w konsoli o te nacięcia, w które mają wejść. Są też lekko niesymetryczne. Tutaj akurat z brzegu jest przełącznik otwierania przedniej szyby prawej. Więc mieliśmy lekko do lewej strony te wypustki, więc jeszcze też daję do lewej i zakładam delikatnie, wciskam po prostu przełącznik i żaróweczka wymieniona. Pozostałe żarówki wymienicie w ten sam sposób. Żaróweczki centralnego zamka i podgrzewania tylnej szyby. Są podobnie zbudowane, tylko że ten element, który się znajduje pod spodem z żaróweczką, jest troszeczkę większy, ale nie przeszkadza to w niczym. Zasada wymiany jest identyczna jak w poprzednim. Łapiemy pinsetką, wyjmujemy pomarańczowy element, wyjmujemy żarówkę, wymieniamy na nową, składamy wszystko i zamykamy przycisk. Tutaj o tyle prościej, że jak widzicie, tutaj jest takie specjalnie nacięcie, więc przy klawisza nie założycie odwrotnie, bo po prostu jego nie zamkniecie. Więc tutaj jest jasne, że w ten sposób się to nakłada. Dziękuję serdecznie za uwagę. Proszę o lajki i oglądajcie moje kolejne filmy. Pozdrawiam. Cześć.